W tym treningu mówienia po angielsku nauczysz się wybierać między trzema formami czasownika nieregularnego: do, did i done, zależnie od kontekstu i od tego, czy stwierdzasz, czy zadajesz pytanie. Dla wielu osób uczących się angielskiego jest to spore wyzwanie, także koniecznie zostań do końca, żeby solidnie to przećwiczyć. Ten trening jest w sam raz dla Ciebie, jeśli ukończyłeś trzeci etap kursu Aktywny Angielski Master. A jeśli nie jesteś jeszcze naszym kursantem, potrzebujesz być przynajmniej na poziomie A dwa. Tak jak zwykle w treningu metodą aktywnego mówienia, po sygnale samodzielnie ułóż angielskie zdanie i powiedz je na głos. Dzięki temu zapamiętujesz więcej i przygotowujesz się do swobodnego rozmawiania po angielsku. Zaczniemy od tego, jak powiedzieć, że zrobiłeś coś na przykład wczoraj. Gdy opowiadasz o tym, co zrobiłeś, robić, czyli do, zmienia się na did. Jeśli z kontekstu rozmowy wiadomo, o co chodzi, mógłbyś powiedzieć ogólnie: zrobiłem to wczoraj. I did it yesterday. I did it yesterday. Analogicznie, zacznij od she, aby powiedzieć: ona zrobiła to wczoraj. She did it yesterday. She did it yesterday. Dokładnie tak. Załóżmy na przykład, że jesteś na wyjeździe i poprosiłeś sąsiadów, żeby odebrali za ciebie paczkę. Dzwonisz i pytasz sąsiada, czy pamięta, a jego żona zrobiła to wczoraj. Jakby powiedział: Mariola zrobiła to wczoraj. Mariola did it yesterday. Mariola did it yesterday. Albo gdybyście w ogródku zastali <laughs> niezłe pobojowisko i podejrzewacie, że to pies sąsiada chyba nabroił, jakbyś powiedział: Burek zrobił to. Burek did it. Burek did it. Ale zaraz, nie masz przecież solidnych dowodów. Dodaj więc na początku myślę, że, czyli po angielsku I think that. I powiedz: myślę, że Burek to zrobił.
I think that Burek did it. I think that Burek did it. Super. Zatem, gdy stwierdzasz, że ktoś coś zrobił, do zamieniasz na did. Co jednak jeśli nie wiesz i chciałbyś o to zapytać? Być może kojarzysz, że aby zadać pytanie o przeszłość, potrzebujemy użyć specjalnego narzędzia do zadawania pytań, którym jest did. <laughs> Ale jaja, co? Anglicy mają dwa różne did. Jest to niezła zmyłka, natomiast reguła jest bardzo prosta. Tak jak robiliśmy to przed chwilą, gdy stwierdzasz, co się wydarzyło, zabierasz czynność do przeszłości, czyli do zamieniasz w did. Zrobiłem to wczoraj. I did it yesterday. I did it yesterday. Natomiast, aby zadać pytanie o przeszłość, potrzebujesz użyć zupełnie innego did, które jest narzędziem do zadawania pytań, a nie wykonywaną czynnością. To narzędzie did zabiera cię w przeszłość i informuje rozmówcę, że pytasz, trochę jak nasze czy w języku polskim. Na przykład, czy ty pracowałeś wczoraj? Did you work yesterday? Did you work yesterday? Zwróć uwagę, że czynność, o którą pytamy, work, pozostaje bez zmian. To dlatego, że narzędzie did zabiera cię już w przeszłość i nie trzeba robić nic więcej. Did you work yesterday? Analogicznie, jeśli gotować to cook, jakbyś zapytał, czy gotowałeś wczoraj? Did you cook yesterday? Did you cook yesterday? Dokładnie tak. Ale co gdybyś chciał zapytać kogoś ogólnie? Czy ty zrobiłeś to wczoraj? Działa to dokładnie tak samo. Zaczynasz pytanie od narzędzia did. Potem wstawiasz osobę, czyli you. Następnie czynność, o którą pytasz, czyli robić, po angielsku do, pozostaje bez zmian. Zatem, czy ty zrobiłeś to? To po angielsku did you do it? Did you do it? A jakbyś jeszcze dodał kiedy i zapytał, czy ty zrobiłeś to wczoraj?
Did you do it yesterday? Did you do it yesterday? Dokładnie tak. Sporo osób zapomina o tym do, ale bez niego nie wiadomo, o jaką czynność pytamy, bo did na początku jest tylko narzędziem do zadawania pytań. Także super, że to ćwiczymy i się do tego przyzwyczajasz. Gdy powiesz na głos kilkadziesiąt zdań, poprawna budowa pytania wejdzie ci w nawyk. Did you do it yesterday? Analogicznie, jakbyś zapytał, czy Basia zrobiła to wczoraj? Did Basia do it yesterday? Did Basia do it yesterday? Super. A wracając do Burka, który jest głównym podejrzanym w sprawie demolki w ogródku, jakbyś zapytał sąsiada, czy Burek zrobił to? Did Burek do it? Did Burek do it? Sąsiad jest przekonany, że Burek był bardzo grzeczny i chciałby zaprzeczyć. Do przeczeń również używamy narzędzia. W tym wypadku didn't. On nie zrobił tego. He didn't. He didn't do it. Czyli tu również narzędzie didn't zabiera nas do przeszłości i czynność do pozostaje bez zmian. He didn't do it. Analogicznie, jakbyś powiedział, Burek nie zrobił tego. Burek didn't do it. Burek didn't do it. A jakby sąsiad jeszcze dodał, że on jest dobrym psem, czyli a good dog. Burek nie zrobił tego, on jest dobrym psem. Burek didn't do it. He is a good dog. Burek didn't do it. He is a good dog. Dałeś radę? <laughs> Super. Ale gdyby jednak sąsiad znał swojego psa, dobrze wiedział, że Burek jest niezłym rozbójnikiem, jakby przyznał, on zrobił to.
He did it. He did it. Czyli teraz nie mamy narzędzia did, które zadaje pytanie, lub didn't, które zaprzecza. Dlatego musimy zabrać czynność do przeszłości. Do zmienia się w did. Jeśli pamiętałeś o tym, wspaniale, brawo za czujność. A gdybyś zapomniał, pamiętaj o tym teraz i powiedz: myślę, że Burek zrobił to. I think that Burek did it. I think that Burek did it. Czynność do jest też idealna, gdy chcesz kogoś zapytać ogólnie, co robił na przykład w zeszły weekend. Po angielsku last weekend. Pamiętaj, aby użyć narzędzia did i zapytaj, co robiłeś w zeszły weekend? What did you do last weekend? What did you do last weekend? Dałeś radę? Super! A gdyby ktoś ciebie pytał, what did you do last weekend? I chciałbyś tajemniczo odpowiedzieć, dużo interesujących rzeczy. Po angielsku dużo interesujących rzeczy to a lot of interesting things. A lot of interesting things. Jakbyś więc powiedział, ja robiłem dużo interesujących rzeczy. I did a lot of interesting things. I did a lot of interesting things. Czyli tutaj nie mamy narzędzia, które by nas zabrało w przeszłość, więc do musieliśmy zmienić na did. I did a lot of interesting things. Analogicznie, gdybyś wrócił z wakacji i ktoś pytał, co tam robiliście, jakbyś zaczął opowiadać na ogólnym poziomie, my robiliśmy dużo interesujących rzeczy tam. We did a lot of interesting things there. We did a lot of interesting things there.
Także podsumowując, gdy mówisz, co robiłeś w przeszłości, opowiadasz o konkretnym wydarzeniu, wiadomo kiedy, to żeby zabrać zdanie do przeszłości, do zamieniasz na did. Na przykład I did it yesterday. Natomiast gdy pytasz lub zaprzeczasz, wtedy używasz odpowiedniego narzędzia did, aby zadać pytanie, lub didn't, aby zaprzeczyć. A ponieważ to narzędzie już zabrało zdanie do przeszłości, czynność, czyli do, pozostaje bez zmian. Na przykład Did you do it yesterday? I didn't do it. Natomiast, tak jak wspomniałem na początku wideo, jest jeszcze trzecia forma tego czasownika nieregularnego. Użyjesz jej mówiąc ogólnie, na przykład, że już coś zrobiłeś, albo pytając kogoś, czy już to zrobił, czy jeszcze nie, albo chwaląc się, ile razy coś zrobiłeś. To są zupełnie inne konteksty niż opowiadanie o jednym konkretnym wydarzeniu z przeszłości. Przede wszystkim wtedy nie mówisz kiedy i nie jest to istotne. Do tych ogólnych stwierdzeń potrzebujesz błyszczącej struktury zdania z have, a do do doklejasz nieregularne n. I dla uproszczenia w wymowie wychodzi done. Na przykład, czy zrobiłeś to? Have you done it? Have you done it? Tutaj pytam ogólnie, czy to zrobiłeś. Nieważne kiedy, chodzi mi o to, czy już to zrobiłeś, czy jeszcze nie. Można też dodać na koniec już, czyli yet. Jakbyś dodał yet, aby zapytać, czy zrobiłeś to już? Have you done it yet? Have you done it yet? A jeśli jeszcze nie, jakby ktoś zaczął od I have not, albo w skrócie I haven't i odpowiedział nie zrobiłem tego jeszcze. I have not done it yet. I haven't done it yet. Fantastycznie, jeśli udało ci się to powiedzieć. Jeśli jednak czujesz, że ta struktura zdania z have jest dla ciebie sporym wyzwaniem, to gorąco polecam wideo, w którym ćwiczymy ją krok po kroku. Link znajdziesz w karcie i w opisie poniżej. Chyba że już zrobiłeś ten trening, do którego linkuję. Wtedy, jakbyś powiedział, ja zrobiłem to.
I have done it. I have done it. A jeśli podszedłeś do tego ambitnie i zrobiłeś ten trening aż dwa razy, po angielsku dwa razy to będzie two times. Jakbyś to dodał i powiedział, ja zrobiłem to dwa razy. I have done it two times. I have done it two times. Super! Przyjmijmy teraz inną sytuację. Wyobraź sobie, że idzie jesień i bliska osoba poprosiła cię, abyś schował letnie rzeczy do szafy i wyjął zimową kurtkę oraz buty. Jeśli chciałbyś powiedzieć, że już to zrobiłeś, już to będzie already. I ponieważ mówisz ogólnie, błyszczące already done pasuje idealnie. Jak więc powiesz, ja już zrobiłem to. I have already done it. I've already done it. Dokładnie. A gdybyś natomiast chciał dodać, kiedy to zrobiłeś, wtedy już użyłbyś prostego I did, ponieważ mówisz o konkretnym wydarzeniu z przeszłości. Na przykład jak powiesz, ja zrobiłem to wczoraj. I did it yesterday. I did it yesterday. A teraz wyobraź sobie, że jesteś na egzotycznych wakacjach na przepięknej wyspie i znajomy właśnie przymierza się, żeby skoczyć do wody z wysokiej skały. Gdybyś chciał go zapytać ogólnie, czy już kiedykolwiek to robił, czego byś użył, aby zadać to pytanie? Narzędzia did czy błyszczącego have you done? Zaczniesz od have you done, jako że pytasz ogólnie, a nie czy na przykład zrobił to wczoraj. Mógłbyś też na koniec pytania dodać wcześniej, czyli before. Jak zapytasz, czy robiłeś to wcześniej? Have you done it before? Have you done it before? To pytanie brzmiałoby jeszcze lepiej, gdybyś przed done dodał kiedykolwiek, czyli ever. Jakbyś zapytał, czy kiedykolwiek robiłeś to wcześniej?
Have you ever done it before? Have you ever done it before? Super, wspaniale to brzmi. Gdyby twój znajomy pierwszy raz robił to wczoraj i tak mu się spodobało, że znowu chce skakać, to czego by użył, mówiąc, że zrobił to wczoraj? Prostego did czy błyszczącego done? Teraz, gdy opowiada, co robił wczoraj, użyje did. Mam nadzieję, że byłeś czujny i dobrze wybrałeś. Jakby twój znajomy powiedział, zrobiłem to wczoraj. I did it yesterday. I did it yesterday. A jakby jeszcze dodał, zrobiłem to wczoraj i to było fantastyczne. I did it yesterday and it was fantastic. I did it yesterday and it was fantastic. Jeśli udało ci się to powiedzieć, brawo! A gdyby it was było dla ciebie nowe, mamy świetny trening tego czasownika nieregularnego. Link znajdziesz w karcie i w opisie poniżej. No dobrze, a co gdyby twój znajomy chciał się pochwalić ogólnie, że robił to wiele razy? Czego wtedy by użył? Did czy done? Mówiąc ogólnie, ile razy coś robiłeś, zaczynasz od I have done. A jeśli wiele razy, to many times. Jakbyś powiedział, robiłem to wiele razy. I have done it many times. I have done it many times. Świetnie! Myślę, że po tym treningu wybieranie między did i done jest dla ciebie dużo prostsze. Przećwiczyłeś też bardzo ważną umiejętność zadawanie pytań z did i zaprzeczanie z didn't. A na dodatek samodzielnie powiedziałeś prawie trzydzieści pełnych zdań po angielsku. Naprawdę kawał dobrej roboty. Możesz sobie pogratulować. Jeśli podoba ci się taka nauka angielskiego, to bardzo się cieszę. Szczególnie, że przygotowaliśmy setki takich lekcji. Kurs Aktywny Angielski zabierze cię od zera do poziomu średnio zaawansowanego.
Opanujesz w nim ponad tysiąc najczęściej używanych angielskich słów i sześć najważniejszych czasów. To wszystko bez żadnego zakuwania i bez podręczników do gramatyki. Tak jak w tym treningu, będziesz cały czas mówić po angielsku, a słowa i gramatyka zostaną ci w pamięci automatycznie. Również czasowniki nieregularne. Ułożysz z nimi setki zdań i zapamiętasz je bez zakuwania tabelki. Cały czas będziesz układać zdania po angielsku i mówić je na głos. A z każdą częścią kursu będziesz mówić coraz dłuższe wypowiedzi, coraz bardziej płynnie. Po zakupie po prostu pobierasz naszą aplikację i uczysz się angielskiego gdzie chcesz i kiedy chcesz. Wystarczy jedna taka lekcja dziennie, a już za kilka miesięcy możesz śmiało jechać za granicę i mówić po angielsku. Jeśli ty też czujesz, że to jest twoja szansa, aby wreszcie opanować angielski, kontynuuj naukę już teraz. Pierwsze lekcje kursu Aktywny Angielski Starter otrzymujesz za darmo. Po prostu kliknij w link, który jest teraz na ekranie lub pod wideo. Zaczniemy od podstaw, ale szybko się rozkręcimy i z każdą lekcją powiesz po angielsku coraz więcej.